Oi, mate, I don't want any trouble, okay? Just come up here, you can have some stuff. No, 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 I don't want any trouble. Come on. I won't shoot you, okay? If you don't shoot me, I won't shoot you.
I won't shoot you, but there is guy on the down. Okay, I'm coming.
Okay.
I don't shoot.
Don't shoot, don't shoot, okay?
I don't shoot.
Take the Mosin if you want, I don't need it.
Okay. But the guy on the ground.
Oh yeah, there's a dude, there's a dude.
Hey, man.
I almost shoot him.
I was popping, dude. Alright, bro, I gotta leave, okay?
Yeah, me too. See you.
Take what you need, there's a shotgun lying right there.
Okay, I got what I needed.
I'm just taking the shotgun, okay?
Sure, no problem. I thought you are not friendly, so.
No, no, I'm friendly. <laughs>
<laughs> Okay. There is another guy behind you, on the mountains.
Alright, bro.
Nie wierzę.
XD. Dobra. Czyli tu masz, kolego. Teraz tu wejdziemy. Za momencik. Czyli, tak jak mówiłem, wejdziemy bez najmniejszych oporów. Niestety, ale ziomeczek już został zlutowany z tego, co widzę. No, wybaczcie, ale nie pokażę wam, jak się tutaj dostałem. Niestety. Więc musicie mi to wybaczyć. To są moje sposoby i nie zamierzam nikomu pokazywać, jak tutaj się dostałem. Także widzimy się za moment. Wiecie, odkładam sobie itemy do safe zone'u własnego, a nie do tego, co jest stworzony, żeby gracze mogli oddawać itemy. I odkładam też rzeczy sobie do własnego storage'a i się zabijam, bo nie chce mi się z powrotem tyle biec, tak więc zazwyczaj to szybko idzie, bo gdzieś się zrespię, zdobędę jakąś broń i mam okazję zdobyć kozacki loot parę minut, tak więc z tym lutowaniem właśnie bazy to nie chcę tego za bardzo pokazywać, bo to jest tak jakby mój sposób. No ile? Też 8. No w sumie tamten jest lepszy. Wow. Nieźle spamują, za to powinien być ban. No szkoda, że nie ma cheata. No, to jest mój sposób i nie chcę za bardzo, żeby ktoś jeszcze wykorzystał ten sam sposób, żeby się dostać do mnie. Więc tego za bardzo nie będę pokazywał. Dobra, lecimy dalej. Coś może być jeszcze. Gdzieś tu jest na serwerze cheater, bo ludzie piszą, że ktoś tu hakuje ostro. Mam nadzieję, że na niego nie trafia. Dobra, o. Teraz będzie spamował tymi wiadomościami. Podejrzewam, że to jest ten cheater. No. To ładny cheater. Zresztą sami widzicie. Koleś ostro, ostro spamuje.
Dobra, tutaj powinny być jakieś itemki. Powinni tutaj dodać jak najszybciej jakiegoś anti-cheata albo sposób chociaż reportowania graczy. Bo aktualnie tego nigdzie nie ma i każdy sobie może pozwolić, żeby cheatować. No, tu już trup leży. Kolejny. Miał chociaż rękawiczki. Dobra, wyjdę tutaj, może coś będzie. Tam już się ktoś strzela, więc ktoś jest na bank near i kolejny trup jest w środku. O, kask mamy. Zawsze to jakoś obniży stracone HP. A nawet nie mam bandaży, więc będzie lipa. Dobra, zajdziemy tam na tą budowę. Jeszcze tylko tutaj zobaczę, może jest skrzynka, chociaż jak te trupy tu leżą, to nic nie będzie. Dobra. Zaraz zobaczymy. Tam jest chyba gość przede mną, ale nie jestem pewny. Zaraz się przekonamy. Tam ktoś jest. Są chyba boty nawet. Tak, to są boty. Ciężko się celuje. Dobra, czas się skitrać. Strasznie są OP. Chociaż to nie są chyba boty. Nie, to są boty. Dobra. To jest bluza z kapturem. To muszę wszystko na ziemię wyrzucić, kurde. Dobra, postaram się to jak najszybciej zrobić. Dawaj to. Moja amunicja, to do wywalenia. Dawaj to. I dobra, i mamy. Za dużo tej amunicji, ale... Dobra, sprawdzę sobie przy okazji, jak się będę bandażował, czy tu nikogo nie ma. Zaraz się tutaj ktoś zleci pewnie.
Dobra. Przez takie elementy nie można było dalej przejść. To masakra. Dobra, gdzie ja go zabiłem? Tu leży. Minąłem ziomeczka. Kaptury można naciągać, jak się nie ma amunicji. Dobra, tu jaki potrzebuję? 5, 5, 6. Całkiem... Wow. Czyli prują. Cały czas tutaj ktoś jest. A mogę sobie zrobić te lepsze bandaże. Już się skitram. Co zostawię podgląd. Dobra. Medycyna i robimy. Zostawię sobie podgląd, bo gdzieś z tamtej strony to raczej już gracze. Z botami się klepią. Dobra, to coś ciekawego jest w budynku? Nie widzę za bardzo. Dobra, postaram się to jakoś przejść. Ale ktoś tam leży na schodach, martwy. Z bluza kolejna, dobra. Mi się wydaje, że tu jest gracz, ale... I ludzie dalej tutaj właśnie piszą, że na SH ktoś ciśnie. No, to też animacja wskakiwania. Ktoś tu jest blisko. Są chyba gracze. Tak, to jest gracz. Nie, to bot był. A strasznie dziwnie się zachowywał. Dobra, no nic, no próbujemy. Tak nie mam nic do stracenia. Też miałeś tą snajpę. Dwururę.
A jest tu skampiony. To jest gracz typowo. Poczekamy. Się wbijamy, może się go uda cupnąć. Ciupnąć, cupnąć, obojętnie jak to brzmi. No i mamy go. Był trochę uzbrojony. Nieśmiertelnik, warto by to było oddać. Dobra, bierzemy to i spadamy do sejfa w takim razie. Strasznie dużo ammo miał do strzelby. Weźmiemy to i to. Taki bandyta trochę. W sumie nic takiego dobrego. Spadamy stąd. Dobra, muszę sobie zaznaczyć jeszcze punkty. Dobra, ja jestem w sumie daleko. Dobra, ciśniemy. Tak więc, jak to widzicie, można szybko ogarnąć loot. Tylko miejmy nadzieję, że nie będzie tutaj tego cheatera w pobliżu i sobie bezpiecznie dobiegnę do sejfa. Te dźwięki naprawdę czasami przyprawiają o dreszcze. Czekajcie, bo nie jestem pewny, kogo zabiłem. Juliana. Coś takiego. Dobra. A ten gościu nie cheatował. Dobra, jakoś tutaj wejść da się? Może niedługo na odcinkach pokażę te misje, chociaż nie, one zbytnio się jakoś tam nie różnią rozgrywką. Praktycznie za zrobienie tych misji dostajemy taki jeden duży kontener. Możemy go sobie przelutować i tam mamy jakieś AR-ki, na przykład, nie wiem, M4, AK, amunicję, duże plecaki, właśnie te kaski i tak dalej. Tylko tak naprawdę najlepszy loot mamy na militarkach. No i z misji tam poniekąd, ale to trzeba mieć farta. No i najlepszy loot ma się z tych trudnych misji, z tych bardzo trudnych, tak jak nie tutaj, tak jak tutaj macie, z tych epickich. Z tych epickich naprawdę, naprawdę dobre te itemki dropią. Dobra.
Do tej wiochy nawet nie wchodzę, bo to nie ma sensu. Tutaj będzie jeszcze taki obóz jakby wojskowy. W sensie, no, wojskowy. To obóz bandytów, ale może coś tutaj będzie. Nie powinienem tu włazić, ale dobra. Zajrzymy na szybko. Gdzieś tutaj na górce powinien być. Chyba go teraz nie znajdę. Gdzieś tu nad tą wioską. No ale mniejsza. Musimy do safe zone'u oddać część rzeczy. W sumie tam ktoś się buduje. Co ja tu mam? Ten nieśmiertelnik bym tylko oddał. Naprawdę. Może by się można było tutaj dostać, tylko potrzebuję... Ale to na następny odcinek tutaj wejdę. Chyba że zobaczmy, czy da się dostać od dołu, ale to jest chyba mocno zabudowane. Moment. Stąd widzę, że jest już był postawiony. Dobra, spróbujemy. Obczaję bazę, może tutaj dołu ktoś za bardzo nie zrobił. Nie, jest solidnie tutaj zrobione. Że się nie dostanę, to by mi potrzebna była budowla jedna. Jedna budowla i mógłbym się dostać gdzieś taki o kwadracik. Musiałbym się dostać z powrotem do bazy, żeby to zrobić.